Siemano, pokażę wam dziś, jak zdobyć M cztery bez cheatów, bez oszustw na początku gry. Więc zobaczcie. Musicie wziąć albo motocykl P C J sześćset, albo jakiś szybki sportowy pojazd. A M cztery znajduje się w Prawn Island. A Prawn Island to jest jedyne miejsce, gdzie tu jest oblo-, y, jedyne miejsce odblokowane, więc musicie tutaj wjechać. Jak chcecie zrobić stunt jumpa na przykład, nie? Musicie tu wjechać. Potem odpowiednio się rozpędzić, żeby tu wskoczyć. A potem, a potem z tej rampy musicie się tak odbić, żeby dotrzeć do studia filmowego i zdobywacie M cztery w, yy, w takim bądź. Wyskakujecie z tej oto rampy. Tutaj. Wysiadacie z samochodu. Idziecie w to miejsce i zdobywacie M cztery. M cztery na początku gry. Czajcie bazę. <laughs> Ja jakoś zdobyłem wcześniej i jestem zadowolony z tego efektu. Ja wam naprawdę polecam. A jak chcecie wyleźć z tego studia, to zobaczcie. Też istnieje sztuczka. Istnieje takowa sztuczka, dzięki której możecie się z-, ze studia wydostać. Więc jedziecie w tą mańkę. Musicie się odpowiednio rozpędzić, żeby wskoczyć tutaj. I wyłazicie ze studia. I to tyle z ciekawostek. Dzięki, moi drodzy, że przybyliście. Łapeczka do góry, subskrypcja. A ja już się żegnam, do zobaczenia. Cześć.